Witam serdecznie. Wady i zalety Twojego miasta. Leszek Kaczmarek. W dniu dzisiejszym znajduję się na swojej działeczce, tak jak piszę w opisie, działki ogrodowe, Ostrów Wielkopolski, Wrocławska. Trochę się stresuję, bo będę mówił o sobie, ale mam nadzieję, że mój stres szybko zniknie. Co chciałem powiedzieć? Szanowni, szanowni Państwo, od roku chyba trzynastego, dwa tysiące trzynastego albo czternastego, już dokładnie nie pamiętam, e, zdobyłem, uzyskałem działeczkę. To jest taka moja, powiem, oaz-, oaza spokoju, na której przybywam w miarę moich, e, mojego czasu. I żeby sobie ulepszyć życie, a żeby przystosować działeczkę do moich potrzeb, no, parę rzeczy porobiłem, które, e, są, za tak powiem, zabezpieczone. No i postanowiłem zlikwidować żywopłot od strony ulicy. Poproszę, zobaczcie, to jest żywopłot. Ale, ale, e, zobaczyłem dziurę w płocie. Dzwoniłem do zarządu, prosiłem, żeby zabezpieczyli mi tą dziurę. I powiedzieli przez telefon, że nie mają pieniędzy. To ja prosiłem, aby u-, o zgodę uliczki, żeby założyć. No oczywiście zgadza się, nie otrzymałem zgody, ale żeby sobie ułatwić życie, założy... To jest uliczka. To jest uliczka? Tu jest uliczka. O. Aby dostać, nie uzyskałem zgody, ale żeby zabezpieczyć, postanowiłem sobie ulepszyć życie jeszcze bardziej i założyłem uliczkę.
A teraz jest nowy zarząd, który się na mnie uparł, prezesik, e, i każe mi zlikwidować, bo dla mojego bezpieczeństwa. A jakiego bezpieczeństwa? Szanowni Państwo, pokażę Wam coś. Wytłumaczę. Mam nadzieję, że pomożecie mnie mi w tym. Muszę po chwilę, poczekajcie. Muszę otworzyć kluczem. Będę umiał tak otworzyć tą ręką. Eee, trafię czy nie trafię? Trafię. O. Wychodzimy na zewnątrz. To już jest ulica. Zamkniemy z powrotem. O, idziemy pod górkę. Idziemy pod góreczkę. Szanowni Państwo, cały czas mówi, że jest dla mojego bezpieczeństwa. Zgadza się, pasów nie ma. Ale sto metrów od pasów można przechodzić. Tędy mi nie wolno. Ale pięćdziesiąt metrów dalej od bramy wszyscy mogą przechodzić. Ja też. I też pasów nie ma. Pokażę. Wezmę tak. Mo- mam nadzieję, że dojdę. Naprawdę, jeżeli chcecie mi pomóc, nie wiem w jaki sposób, pomożecie. Idziemy szukać tamtej uliczki. Tak się uparł prezesik na mnie. Naprawdę się stresuję, bo mówię cały czas o sobie, a ja nie bardzo nie lubię o sobie opowiadać takie prywatne rzeczy, ale mówię dlatego, że liczę na waszą pomoc. Nie wiem w jaki sposób. Mam nadzieję, e, że ten felieton pomoże, pomoże mi. Tu będę miał trudność znalezienia tej uliczki, ponieważ po drugiej stronie jest chodnik i tam jest mój punkt orientacyjny. Bo tu są krzaki, trawa, chwasty i będę miał trudniej znaleźć. Nie wiem, czy znajdę. Będę szukał przejścia. Stanę na chwilę. Popatrzcie.
Dobra, idziemy szukać uliczkę. Bliżej świateł, gdzieś pięćdziesiąt metrów od mojej uliczki jest kolejna, o Jezu, ile krzaki, jakie wielkie, nie koszą w ogóle. Nie wiem, czy to jeszcze tu nie. Nie wiem, czy to jeszcze tu. Nie mam pojęcia. Szukam. Tu chyba. No, bo jest twarde. O. I tu jest uliczka. Tak? Tak. Tu jest uliczka. Tędy można przechodzić. Pasów nie ma. I wszyscy przechodzą. A pasy są tam, bliżej mojej działki. Tam są światła, tam jest kawał drogi jeszcze do, do, do pasów. Chyba że z, od Brzozowej, z jednej strony, z tej i z tamtej strony. Ale szanowni Państwo, widzicie. Nie wiem, co jeszcze mam to dać, dodać. E, jeżeli będzie, e, bo mi każe zabezpieczyć uliczkę, zamknąć zupełnie. E, zamknąć zupełnie uliczkę. E, czyli zrobię to, ale ma być przyjść komisja. Chyba że mi pomożecie wcześniej. E, nie wiem, w jaki sposób właśnie. E, przyjdzie komisja i stwierdzą, czy jest zamknięta. Jeżeli e, potwierdzą, że tak, planuję to zrobić i będę miał niespodziankę, jeżeli tamtędy mi nie wolno przechodzić, to czyli tędy też mi nie wolno. Tędy się nie boi prezesik, że wpadnę pod samochód. To jest dziwne, nie? No zobaczcie, jeszcze raz. Nie ma pasów. Mam czas do końca miesiąca. Ach, nie wiem, co mam powiedzieć jeszcze. Dobra, to wchodzimy tędy. Wchodzimy tędy, bo już nie ma sensu lecieć na, z powrotem. Popatrzcie sobie działeczki. O, zrobię tak. Patrzcie sobie. Ja będę cichutko. Oglądajcie sobie. Laskę cały czas mam do przodu wysuniętą, bo jest nierówno i choczy mi się o trawę i jest niewygodnie.
Muszę iść, muszę szukać, bo nie wiem, gdzie to jest. O, jest płot. To jest mój punkt orientacyjny też. Dobrze idę, dobra. Idziemy na działeczkę z moją. Pokażę, jakie mam zabezpieczenia. Dla siebie zrobiłem. Aha, jeszcze nie dodałem. E, powiem tak, zrobiłem dla swojej wygody. To jest jedno. Druga rzecz, mój brat też jest niepełnosprawny. Też nie widzi. I mama chodzi o lasce. Ten dystans, co ja teraz pokonuję z tej uliczki, mama ma kłopoty dojść. Człowiek jest coraz starszy niestety. Nie ma tyle sił. I ja się nie dziwię, że mama nie może dać rady. Nigdy człowiek nie będzie młodszy. I dlatego tam uliczkę postawiłem. A chciałem, żeby był zabezpieczony płot. Ludzie zawsze twierdzą, te też ten prezes mówi, nie ma pieniędzy, nie wiem, go nic nie obchodzi, ma być zlikwidowana uliczka. Czy człowiek robi komuś ciągle na złość? Zamiast człowiek żyć z drugim człowiekiem, tak jak w państwie. Są dwa ugrupowania, zawsze walczą ze sobą. Dlaczego tak jest? Dlaczego człowiek musi walczyć z człowiekiem? Odpowiedzcie mi. Zamiast być bratem dla, bratem dla brata, siostra dla brata, siostra dla siostry. Tak się powinno mówić chyba, nie? Oj, będę musiał żywopłot trochę skosić. Muszę sprawdzić, gdzie jest uliczka. O, jeszcze kawałek. Ja ręką sprawdzam. Dobra. Otwieramy. Teraz z drugiej strony otwieramy. Muszę znaleźć klucz. Wszystkie klucze mam rozdzielone. Yy, już chwileczka, bo trafiam do, do dziurki. Trafiłem do dziurki. <laughs> O, dobra. To jest moja działeczka. No, o.
Jesteśmy na mojej działeczce. O, widzicie? To. To, to. Wiecie, dlaczego to zrobiłem? To jest miękkie. A pod spodem jest pianka, a jeszcze pod spodem to jest yy, kątownik, który trzyma ten dach. Żeby zabezpieczyć, nie uderzyć się w głowę, sobie krzywdę nie zrobić. Nie pokażę Wam, bo trochę jest bałagan na tarasie. <laughs> Dobrze, wchodzimy do środka i będziemy zakończyć powoli. Otwieram. Pochwalę się, jak mam fajnie e, u siebie. I zapraszam na grilla oczywiście. Grilla posiadam. Kto ma ochotę ze mną zjeść kiełbaskę, czy tam mięsko. Otworzę sobie szerzej. Jest ciepło. A tu światła nie potrzebuję, ale dla Was, poczekajcie, powieszę, powieszę laskę. O, dla Was oświecę światło. Oj, zahaczyła się. E, muszę się obniżyć. O, tak. O. Popatrzcie. To jest moja oaza spokoju. Mam lodóweczkę, którą, którą mogę trzymać loda. I mam loda. Zapraszam na loda, pokażę. O. Szanowni Państwo, nadal mam stresa, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, o co, jaką, jaką prośbę mam do Was. Nie wiem, jak chcecie mi pomóc, kto mi chce pomóc, czy w ogóle ktoś mi chce pomóc, aby tak się nie stało i żebym nie chodził naokoło. Ja to mogę. Okej. Tylko chodzi o mamę. Moja mama naprawdę będzie miała problemy dojścia. I ten kawałek, no dosyć, do, dosyć duży kawałek dla mamy mojej, dojście do działki. Ja prezesikowi tłumaczyłem, a on swoje. No właśnie, dziękuję Wam ślicznie, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was. Pozdrawiam serdecznie.